Joł siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon GO i dzisiaj będzie to rozpoczęcie maratonu z wykluwania jajek, ponieważ jest do tego szczególna okazja. Od 25 grudnia do 30 grudnia mamy event, dzięki któremu jeśli dostaniecie jajka w te dni, macie większą szansę, że wyklujecie z tych jajek drugą generację Pokemonów, czym oczywiście coś, na co my polujemy, czyli Togepi. Więc standardowo, kochani, 500 łapek w górę to jedno jajko w następnym odcinku. Ponadto, kochani, o 12 dzisiaj wrzuciłem dla was także odcinek z Blastoise'a, serii ewolucji naszych najrzadszych Pokemonów. A tymczasem nie przedłużając, zaczynajmy wykluwać te jajeczka.
Dobra, jedziemy na planty do Sącza, kurde, mamy tutaj przed McDonaldem Pikachu, który drę mordę na cały Sącz. Wyżarł mi wszystkie malinki, także musimy go tutaj odurzyć pokebolem. Masz w łeb? Dobra. Wybiję mu zęba chyba i się złapie, a potem ruszamy, bo tam jest dużo pokestopów. <clears throat> W ogóle zapomniałem nagrywać wam jak zbieram jajka z pokestopów, więc pokażę wam, jakie kozackie jajka dostałem, bo dostałem pełno dziesiątek, co was na pewno zadziwi i wzmocni. <laughs> Dobra, takie dostałem jajka, 3 dziesiątki. Mam nadzieję, że albo dostanę dwie piątki, albo dwie dziesiątki. <clears throat> I także mam nadzieję, że przez te dni eventu do 30 będziemy mieć w końcu same 90 i wtedy, kurde, otwieramy same dziesiątki i tam będą same Snorlaxy. A tymczasem jedziemy na planty, kurde, tutaj bezpiecznie kierowca jest. Mamy piątkę, podkręcony paluszek i srubudubudu. Grzanie w aucie włączone na full. Musimy przyciszyć, dobra, mamy to Magby, Togepi, Horsea. Idziemy se na planty. Mamy tutaj gym, kurde, się odpalił, ale to nie chciałem gyma właśnie wam pokazać, tylko idziemy po skwirtula dzikiego. Jest tutaj dziki skwirtul, oj, zniknął mi, a jest, dobra. Dziki skwirtul jest w tamtym pomieszczeniu, o, na tym gymie zielony mural, który znajduje się kawałek stąd. Nieduży kawałek, ale jednak kawałek, także idziemy tam, tam jest od razu park, więc tam prujemy. A tutaj, uwaga, Sasha Grey. <laughs> Pokaż umiejętności Sasha Grey. Zobaczcie, jaka to jest kraina pokestopów. Normalnie. Tam w parku jest chyba 5 pod rząd, tu 2, tu 4 dookoła. Także kręcimy pokestopami i liczymy na dziesiątki i piątki. Tu jest, moi drodzy, wejście do krainy pokestopów. Zobaczcie, ile tu jest pokestopów. Masakra. Jeden na drugim normalnie, a tam mamy skwirtla, więc idziemy po skwirtla. Kochani, kolejna dziesiątka, aż nie wierzę w to normalnie. Czyli nasz opening zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie. Zaraz zainkubuję, ja pierdzielę, 4 dziesiątki, ledwo zaczęliśmy odcinek. Także inkubujemy wszystkie te tutaj jajka. Oczywiście jak się wykluje to, żebym, wiecie, wszystkie równo wykluł. I liczymy na kolejne dziesiątki i będziemy chyba robić opening 9 dziesiątek w następnym odcinku, tak coś czuję. Wyklujemy te piątki, dostaniemy tego Togepi i wyklujemy sobie 9 Snorlaxów. Skończył mi się pakiet na internet, więc chyba trzeba wziąć kredyt.
Hipopoteczny. Kredyt!
No.
Hipoteczny poproszę. O, otrzymałem 2 złote kredytu. To teraz bierzemy.
<laughs> Zaszalejemy.
Jadę na CPN tankować żuka. Mamy dwie rzeczy, bo jesteśmy koło Pokestopu, jeszcze mi się jajko piątka wykluła. Także może będzie Togepi. Uwaga. Proszę, Togepi. Piczu kolejny, ej, ale beka. Nie wierzę w to. Masakra.
Generalnie, ziomeczki, historia z tym samochodem skończyła się tak, że wracając z tego miasta i z tych parków, z tych wszystkich mega zarąbistych pokestopów, których u mnie brakuje, dostaliśmy niestety po drodze kapcia. O czym zresztą wiedzą osoby, które są na mojej grupie, na którą was serdecznie zapraszam. Także ta część filmiku jest już u mnie w mojej miejscowości na drugi dzień, a właściwie w ten sam <laughs> dzień, tylko po prostu nie w nocy, bo jak wracaliśmy, to złapaliśmy kapcia o północy, 40 chyba po północy, tak. A wróciliśmy do domu potem wszystkim o 4 nad ranem, także pechowe zaczęcie dnia w sumie, nie? Także zobaczcie resztę części dnia i sami ocencie, czy cały ten dzień był pechowy.
Dostałem właśnie jajko, a że jest zimno, to nie mam zamiaru wykluwać całkiem tego 1,5 km, tylko po prostu zainkubuję te cztery jajka, które mam już. Darmowy inkubator żydowski został już niestety zainfekowany jajkiem, więc będziemy infekować inne darmowe inkubatory. Nie wiem, po co jadę na sam dół, ale chyba chcę zużyć po prostu te takie, co mają jedno życie tylko. Żebym wiedział, które mają jedno życie, a które mają więcej. I tu musi być Togepi, bo teraz jest zwiększona szansa, to są nowe jajka, które dostało się właśnie w tym evencie, bo jak chcecie mieć zwiększoną szansę na wydropienie Togepi, to musicie mieć jajka, które dostaliście wczoraj wieczorem przynajmniej, najpóźniej. Pogoda to się nam udała, napierdziela deszcz, więc masakra, mam nadzieję, że chociaż wyklujemy te jajka, co zainkubowałem. Jesteśmy na chwilę na przystanku, bo leje. Mamy na jednym jajku 1,7, znaczy na tych czterech jajkach, a na jednym 3,2 km. A piździ przeokropnie. Tamte domy mają ładne ozdoby za wodą. Mimo że śniegu nie ma, to magia świąt jest. Mikołaj zapierdziela. Dał nam paczki do Pokemonów płatne, także zaraz go zlinczujemy. Najciemniejsza ulica, ani jednej latarni, tam się tylko od domów świeci. Ale mamy jajko w niebezpiecznym terenie, więc je sobie wyklujemy. Jest to pierwsze jajko 5-kilometrowe i chyba ono jest nowe. Czyli dostałem je 25, ale drop jest taki trochę niewigilijny, bo miały być, co to? Druga generacja miała być, a co jest? Mam jakiegoś kraba. Oczywiście mógłbym go ewoluować, gdybym miał dobre IV, dlatego sobie sprawdzimy. Nie ma dobrego IV, więc go przerobię na pyszne kraby dla profesora Willowa. Pada okropnie, jak widzicie zresztą po telefonie. Zobaczcie, jaka jest mokra ulica, masakra. Pada tak, że jesteśmy już do szpiku kości mokrzy, ale mamy, moi drodzy, tą wielkopomną chwilę, ponieważ mamy dwa razy po jajcu. I teraz mój brat musi sobie pojaśnić ekran. O, i teraz, o, widzicie, teraz mamy ten widok, na który wszyscy czekaliśmy, czyli zacznij pierwszy, żeby były większe emocje. Także macie podwójny opening właściwie. Mam nadzieję, że mi tutaj na amen nie zaleje ekranu. I uwaga, pierwsze jajco i Gastly, o, to jest bardzo rzadki drop, dawno tego nie widziałem w sumie w jajkach. I teraz moja kolej może.
Ja mam 4 jajka, ty? Ile? A ty masz 2, dobra, a ja pierwsze jajko mam Bellsprout, to też rzadko widziałem w sumie. Znaczy rzadko, Boże. Dawno nie widziałem. Teraz twoja kolej. Uwaga. Ale my nie liczymy na takie Pokemony, my liczymy, moi drodzy, na drugą genę. I uwaga. Voltorb. O, ty widzę, że masz strasznie jakiś rzadki drop. Ogólnie. Niekoniecznie dobry, ale rzadki. <laughs> Dobra, teraz moja kolej. I teraz Togepi poproszę, Togepi, Pidgeotto. I? No nie, Stura dostałem, a ty już nie masz jajek, nie? To teraz festiwal moich jajek, jeszcze 2 mamy, uwaga. I dobrze, że jesteśmy koło Pokestopów. I ruszamy z jajcem. Dobra, teraz musi być Pichu, bo podobno jak się mówi, to tego Pokemona na ty to nie leci. Niestety raka dostaliśmy. Miało być więcej tych Pokemonów z drugiej geny, co to ma być, ej? Widzę, że ta obietnica z tymi drugimi generacjami z jajek jest taka sama jak z tymi prezentami. Uwaga. No nie, co za dziadostwo, no masakra jakaś. To ja tyle tu na deszczu zapieprzam, teraz mi kurde leszczankę zaleję. Sprzętem tu ryzykuję za takie dziadostwo? Ale zobaczcie, jakie jajka nas jeszcze czekają. Takie jajka nas teraz czekają. A tam mamy pokestopy, więc trzymajcie kciuki, żeby same dziesiątki nam poleciały. To następny odcinek będzie epicki. Nareszcie dostaliśmy te 9 cholernych jajek. Wymroziło nas jak cholera, baterii mam 1%, także jej raczej nie wyklujemy. Ale zainkubuję sobie dwójkę darmowym inkubatorem, a te piątki sobie zainkubuję tymi właśnie płatnymi. I fajnie, bo dostałem kolejną dziesiątkę, także coś czuję, że kolejny odcinek będzie przezarąbisty. 5 dziesiątek mamy, to jest szok normalnie. O, już myślałem, że zainkubowałem. 5 dziesiątek, ja pierdzielę. Praktycznie nie wiem ile, w jeden dzień? Także generalnie gorszej pogody sobie wybrać nie mogliśmy, bo dzisiaj było wszystko. I był mróz, i było na plusie, czyli roztopiony śnieg, czyli właściwie deszcz też był. Potem zaczęło śniegiem walić, a teraz mamy mróz, także jesteśmy normalnie do nitki przemarznięci, a normalnie mróz na nas działa i teraz zamarzamy. Ręce mi odpadają, także ledwo tą lustrzankę trzymam, więc widzimy się w domu. Ogólnie fajne jajka dostaliśmy, mamy 5 dziesiątek, także następny odcinek będzie przezarąbisty. No, znikamy. Jeszcze w drodze do domu nam się dwójka wykluła. O dziwo nam bateria jeszcze nie padła, także całe szczęście. I uwaga! O, Squirtle, no super. Szkoda, że teraz dopiero jak już był odcinek z ewolucji, no ale... To się stało z moją lustrzanką po wejściu do domu. <laughs> Zaparowała na cacy, zobaczcie. O, wyczyścimy jej tutaj, o. Dobra, trochę mnie widać, ale znowu patrzcie, jak szybko zaparowywuje.
Także ziomeczki, to tyle w tym odcinku. Jak widzieliście, warunki pogodowe nie były zbyt takie dla nas jakby łagodne. Natomiast jeśli trzeba będzie, to po prostu pojedziemy samochodem. Opona już wymieniona. Także w sumie możemy zrobić wykluwanie jajek samochodem, jeśli trzeba będzie. Także rozwalmy system łapkami w górę, ponieważ każde 500 łapek w górę to jedno jajko w następnym odcinku. A w następnym odcinku, kochani, 5, a może i więcej jajek 10-kilometrowych. Także kochani, łapeczki w górę, subskrypcje, kto nie subskrybuje. A tymczasem widzimy się jutro w następnym openingu jajek. Trzymajcie się, moi drodzy, cześć!
Ja pierdzielę, słyszycie to? Jak się normalnie wichura zrobiła, to jest szok. Tam ci sobie niczego nie robią, no ale... Robi się cholerna wichura. Nam padły już maszyny wszystkie, nie mamy... What the fuck? Słyszeliście to? Masakra. No. Nam wszystkie maszyny padły. Cały osprzęt, także pójdziemy do domu, bo to nie ma seksu. Pogoda jest okropna. Jeszcze się wichura zrobiła. Słuchaj, tak jakby jakiś pociąg jechał, a tutaj nie ma w ogóle linii. <laughs> Także no.